Nowe filmy, wszystko co najlepsze z waszego akademika. O
Projekt jaki?
W W W akademiki dwa tysiące dziesięć.
Aha, słyszałem.
Widział, a widział nas doktor, czy jeszcze nie?
Słyszałem, ale nie widziałem jeszcze na stronie internetowej.
Zapraszamy.
Podejrzewam, jak znajdę chwilę czasu, to się włączę od razu i zobaczymy, co tam się dzieje. Bo są ciekawe rzeczy, tak?
No takie z życia, z życia bym
Z życia
Dla
powiedział.
wzięte.
wyrozumiałych doktorów.
Z życia wzięte. Rozumiem, że to jest życie studenckie pokazane.
Tak jest.
Dokładnie, bez cenzury.
A, dobra, to się
Zapraszamy do akademika.
Tydzień, nie?
Dziewczyny, jeszcze chwila.
Romek, czy mogę was odwiedzić?
No nie, bo byś się zawstydził! Po prostu będzie najlepsza impreza w Polsce, jaka może być. No, Katowice rządzą, nie? <laughs>